New Balance Rebel V2 były moimi ulubionymi butami w 2020 roku. Teraz wyszła wersja trzecia. Mam za sobą już pierwsze 10 km i to są moje wrażenia na gorąco. Pod względem komfortu jest tak samo dobrze, a może i nawet lepiej niż w dwójkach. Mam wrażenie, że z przodu buta mam tutaj trochę więcej miejsca, w przypadku mojej stopy to akurat jest bardzo spoko. Pianki Fuel Cell mamy tutaj więcej, przez co mimo że buty są dość dynamiczne, to są też miękkie. Dadzą sobie radę nawet na długich wybieganiach. New Balance posłuchał też mojego narzekania i tym razem mamy tutaj te dodatkowe dziurki na sznurówki, dzięki czemu można sobie zrobić ten heel lock, jeżeli chodzi o wiązanie. Wizualnie te buty są bardziej stonowane niż poprzednicy. Jedyny kolorowy akcent, jaki tutaj mamy, to mamy na podeszwie. Podeszwie, która zdecydowanie bardziej jest nastawiona na bieganie po asfalcie. Mamy tutaj trochę gumy z przodu, trochę z tyłu, no i na środku jest po prostu odkryta pianka. Póki co wrażenia jak najbardziej pozytywne. To takie dwójki z usprawnieniami tam, gdzie te usprawnienia były potrzebne. Pełna recenzja po 150 km.